Siemanko, siemanko, z tej strony Maciej, gramy sobie w Standoff 2. Gramy znów z widzem. Innym tym razem. Który też chce grać 1v1, tylko chyba rozbrajanie, jeśli się nie mylę, więc... Tak, rozbrajanie gramy, więc... No będzie ciekawie. Sprawdzę sobie jeszcze, jaką ma rangę. No nie wygląda jak tragiczny gracz, powiem szczerze. Dobra, muszę to wygrać. Tylko że problem, że są na dwie, a on będzie miał jeszcze bombę. To będzie problem. Bo są dwie strony, a on będzie miał jeszcze bombę. Jak podłożę bombę, to oznacza, że jest na B. A wydaje mi się, że jest na B, więc biegnę mniej więcej w tym kierunku. Dobra, trzeba jakoś to wykombinować, trochę go obiłem. Kurde! Gdybym szybciej tam przyszedł, to bym wygrał rundę. Dobra, za to 1500. A chyba i tak mamy, dobra, no to... Tak mamy osłonę. Czy tym razem bieg? Jest! One skin. Taka sama. Oczywiście pozdrawiam mojego widza. I pogratuluję mu na koniec odcinka, jeśli ze mną wygra. Ale i tak pogratuluję mu, że wygrał ze mną rundę.
No musiałem go zabić. Ja nie mogę, on jest taki sypki, bo on... Nie wiem, czemu on jest taki sypki. Idealnie. Idealnie to robi. Może jakiś flash. Ale wykorzystam go zdecydowanie później. Pytanie, co on tu będzie. On znów chyba na A nie idzie. On znów chyba na B. On znów się na B kieruje? Ja nie wiem, z której strony to było. On jest tu! Z tej... Co? To czemu to wyglądało, jakby on w ogóle z innej strony strzelał? Znów zrobię to samo. No kurna. A jak biegam, to zawsze mi się... Zawsze nie trafię. Mam za mało. Jeszcze jaka kamera, ty! Powinienem zrobić screena i normalnie na odcinka to wstawić. Tego screena. Dobra, a co jak zrasuję i go może zabiję? Tu był. A bo on ma AWP. Ma AWP. Ogólnie jest na przegranej. Co to jest? Jest. No był na przegranej pozycji, bo wziął AWP. Nie spodziewał się, że tak zrasuje pewnie, co nie? Bo nie, ja wezmę te, żeby on myślał, że ja będę iść tam tej. Po prostu.
A tak naprawdę będę stał gdzieś tu. On może mieć znów AWP. On może mieć znów AWP. Też pewnie będzie się gdzieś kampił. Nie, on na A poszedł teraz. Albo na... Dal na B. Jest tu. Kurde! Ale było blisko, było blisko. To jest w ogóle inny typ. Dlatego mi też tak źle idzie. Gdyby tam, to pewnie bym wygrał prawie wszystkie rundy. Ja nie wiem. Ci wszyscy moi widzowie są lepsi ode mnie. Nie, bo ja nie wiem jak. Dobra, on jest tu. Ostatnia runda. AWP. Wiem, zaryzykuję.
Niestety przegrana. Nie jestem na tyle dobry, ja tak się nie uważam za jakiegoś prosa. Ale było dobrze i tak. Ale kurde, mapa Sandstone, no nienawidzę jej. Dobrze, to papa, widzowie.